I uwaga, konie ruszyły. Poprowadził Dragomir. Dragomir na drugiej pozycji galopuje Admin. Na trzecie przeszła Sulima z Reguła. Na czwartym miejscu Setna Heli. Dalej Amis, Pekin i stawkę zamyka Arbiter. Konie mają do pokonania jeszcze około tysiąc osiemset metrów dystansu. Nadal bez zmian pozycji Dragomir przed Adminem. Te dwa ogiery na trzeciej pozycji Sulima z Reguła, na czwartej Setna Heli, piąty galopuje Pekin, na szóstym miejscu Amis i stawkę zamyka Arbiter. Konie mają do pokonania jeszcze około tysiąc czterysta metrów. Ciągle prowadzi Dragomir przed Adminem. Na trzeciej pozycji galopuje Sulima z Reguła, czwarta Setna Heli, dalej Pekin, Arbiter i ostatni jest w tej chwili Amis. tysiąc dwieście metrów do celownika. Dragomir, Dragomir przed Adminem. Trzecia Sulima z Reguła, się nic nie zmienia. Za chwilę wejdą w ostatni zakręt. Bez zmian pozycji Dragomir. Dragomir, dalej y, mocno jechany Admin. Na trzeciej pozycji Sulima z Reguła. Czwarta Setna Heli, Pekin. Przesunął się nieco do przodu Amis i galopuje w tej chwili na przedostatniej pozycji ostatni Arbiter. Pół zakrętu Dragomir dość lekko, za nim Admin, Sulima z Reguła, Setna Heli. To jest czołówka. Dragomir wyprowadzi na prostą. Galopuje dość lekko. Za nim Admin. I Dragomir nie schodzi do kanatu. Troszeczkę dalej od bariery prowadził go dżokej, ale i ostatni cały czas jest pierwszy. Dragomir próbuje zaatakować go Admin. Dragomir, Admin i Sulima z Reguła. Ale ciężko wszystko. trzysta metrów do celownika. Admin atakuje prowadzącego Dragomira. Polem zaczynają rozpędzać się Setna Heli. Setna Heli finiszuje polem. sto pięćdziesiąt metrów do celownika. Admin jest pierwszy, atakowany przez Setnę Heli. pięćdziesiąt metrów przed celownikiem. Setna Heli wyśmienicie finiszuje, atakuje Admina. Te dwa konie, trzeci Dragomir, a czwarty będzie chyba Arbiter.